Lata 80. XIX wieku. Mała wioska pod Płockiem na zachodnich kresach Imperium Rosyjskiego. Do rodziny Olszewskich dociera tajemniczy list. Na stemplu widnieje napis Veracruz, Meksyk. Nadawcą jest Józef Olszewski, który dwie dekady wcześniej opuścił rodzinną wioskę. Jego ojciec, ubogi szlachcic, drżącymi rękami przewraca kolejne strony listu, na których znajduje się najdokładniejszy i szczegółowy opis. Opis miejsca skrywającego piracki skarb. Przenieśmy się jednak 20 lat wstecz. 15-letni Józef Olszewski opuszcza rodzinną wieś w guberni płockiej. Urzeczony opowieściami wędrownego bakałarza o dalekich lądach, morzach, ludziach o różnych kolorach skóry, wielobarwnych ptakach i najdziwniejszych zwierzętach, rusza w daleki świat. Wraz ze znajomymi flisakami płynie aż do Gdańska, gdzie zatrudnia się przy ładowaniu zboża na statki. Kapitan holenderskiego szkunera Najadę jest tak zbudowany zaangażowaniem piętnastolatka, że proponuje mu posadę chłopca okrętowego. I tak Olszewski trafia do Amsterdamu i dalej przez Atlantyk aż do zachodnich Indii, bo tak nazywano wówczas wyspy leżące na Morzu Karaibskim. Tętniące życiem miasto, tropikalny klimat, kolorowi ludzie, palmy. Widok Hawany połowy XIX wieku musiał być nie lada przeżyciem dla prostego chłopca z mazowieckiego folwarku. Włócząc się pośród kolonialnej zabudowy, Olszewski kompletnie zapomina o statku, którym przypłynął. Gdy dotarł w końcu do portu, okazało się, że Najadę, załadowana ciężkimi workami cukru, wypłynęła już do Europy. Po kilku dniach udało się Olszewskiemu zwerbować na inny statek. Jakież musiało być jego zaskoczenie, gdy zorientował się, że czarnoskóra załoga trudni się piractwem. Przystał na to i podobnie jak kiedyś ochoczo ładował zboże, tak z równym zaangażowaniem łupił, wymuszał okupy i mordował. Trwało to wiele miesięcy, ale w końcu trafił swój na swego. Szybsza i zwrotniejsza salamandra okazała się statkiem łowców niewolników. Po abordażu i zakuciu w kajdany całej załogi Olszewskiego, jego statek poszedł na dno.
Ale Józiu, bo tak nazywano Olszewskiego, zawsze spadał na cztery łapy. I tym razem potrafił zaskarbić sobie przychylność kapitana Salamandry, który przyjął Polaka do załogi. Przez kilka następnych lat statek kursował między brzegami Czarnego Lądu a Karaibami, przywożąc skutych kajdanami niewolników, porywając ich z rodzinnych wiosek, rozdzielając rodziny, odzierając z godności. Warto nadmienić, że handel niewolnikami był w połowie XIX wieku, podobnie jak piractwo, nielegalny. Sowita zapłata od plantatorów trzciny cukrowej, kawy i bawełny rekompensowała jednak całe niebezpieczeństwo. Ale sprawiedliwość dosięgnęła w końcu łowców niewolników. Brytyjski okręt wojenny po oddaniu kilku salw artyleryjskich zatopił Salamandrę. Mówi się, że złego diabli nie biorą. I musi coś w tym być, bo Józiu jako jedyny członek załogi ocalał. W ostatnim momencie ratuje jeszcze życie kapitanowi, co już wkrótce miało kompletnie odmienić los Polaka. Kapitan zapisał Olszewskiemu cały swój majątek, który zgromadził, handlując niewolnikami. A było tego niemało. Drogocenne klejnoty, złote i srebrne reale, dukaty. Taka fortuna w rękach byłego pirata i szmuglera niewolników nie wróży nic dobrego. Olszewski ucieka do Stanów Zjednoczonych. Tutaj nikt nie zna jego przeszłości, więc może uchodzić za arystokrata. Nie zamierza się zresztą tłumaczyć ze swojego majątku. W końcu to kraj nowych możliwości, świeżego startu. Ale piracka dusza Józia odzywa się po raz kolejny. W Waszyngtonie na salonach poznaje pannę Klotyldę MacGregor, pełną wdzięku córkę emigrantki z Polski. Jego płomienne uczucie nie zostaje jednak odwzajemnione. Urażoną dumę postanawia zmyć krwią. Morduje Klotyldę i jej ojca.
Wyjęty spod prawa ucieka. Najpierw na zachód, na ziemię Indian, a w końcu do Meksyku. I tak trafiamy do wspomnianego już Veracruz, z którego Olszewski wysłał swój ostatni list do ojca. Czego spodziewać się można po byłym awanturniku? Nie trudno się domyślić. Jak sam wspomina, rychtuje mały, ale zgrabny i szybki żaglowiec. Zbiera grupę typów spod ciemnej gwiazdy, włóczykijów, skazańców i rusza na morze, by napadać na statki handlowe i szmuglować niewolników. Pirackiej duszy nie oszukasz. Józiu to ostatni polski pirat, którego dobrze znali XIX-wieczni żeglarze. Siał postrach od wybrzeży Kuby, Jamajki, przez Haiti i Puerto Rico, aż po Małe Antyle. Okoliczności śmierci Olszewskiego nie są do końca jasne. Najpewniej zginął na morzu, gdy jego piracki statek ostrzelany został przez angielski szkuner. Wrak spoczął na dnie u wybrzeży Gujany Holenderskiej. Roztropny Polak zdążył jednak wysłać list do Polski, informując ojca o ukrytych kosztownościach, które gromadził przez lata. W małej jaskini nieopodal Veracruz piętrzyły się złote monety, czekając na swojego odkrywcę. Czy to moment, w którym inicjatywę przejmuje ojciec Olszewskiego? Organizuje ekspedycję do Meksyku i odnajduje ukrytą w górach fortunę? Nie. Biedny szlachcic spod Płocka nie dysponuje wystarczającymi środkami. List od syna ląduje więc na strychu. Dopiero po 20 latach odnajduje go siostrzeniec adresata i w 1899 roku publikuje na łamach tygodnika Wędrowiec niesamowite losy Józefa Olszewskiego. Co stało się ze skarbem? Nikt nie wie. Może do dziś spoczywa gdzieś w małej jaskini nieopodal Veracruz.